Pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego na polskojęzycznym serwisie crowdfundingowym wspieram kropka to rozpoczęła się zbiórka mająca na celu sfinansowanie reedycji pierwszej w historii polskiej gry komputerowej Puszki Pandory autorstwa Marcina Borkowskiego. Warto wspomnieć jeszcze o autorze gry, ponieważ jest to legendarna postać polskiej prasy gamingowej. Marcin Borkowski, znany szerzej pod pseudonimem Borek, pracował w kultowym Bajtku. Był redaktorem naczelnym Top Secret, a pod koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku współpracował także z magazynem Gambler. Obecnie jest współpracownikiem magazynu Pixel. Ostatecznie zbiórka zakończyła się pełnym sukcesem dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na obiecane nagrody jednak przyszło wszystkim jeszcze trochę poczekać. Oto i ona. Przesyłka z nagrodami. Zanim przystąpimy do odpakowania, szybkie oględziny. Wbrew temu, co widnieje na kartonie, nie otrzymałem jej pocztą polską, a wprost do pobliskiego paczkomatu. Możemy zaczynać. Odpakowujemy. Jak widać, zawartość jest solidnie zabezpieczona. Pierwsze, co ukazuje się naszym oczom, to zaplombowana puszka z grą na kasecie pod Z X Spectrum. Na plombie na wieczku widnieje numer egzemplarza. Mi w udziale przypadł numer dziewięćset czterdzieści pięć. O zawartości puszki i samej grze więcej w późniejszej części materiału. Tymczasem wydobywamy kolejne gadżety. Jest i opowiadanie Głowa Kasandry, którym inspirowana była gra. Dalej obiecany zbiór opowiadań Piwem i Mieczem. Następnie najlepszy felieton ciągle przede mną. Drukowany zbiór felietonów autora gry, publikowanych na przestrzeni sześciu lat w magazynie Pixel. Po dokładniejszym szperaniu pokazuje się jeszcze komplet dwóch naklejek na laptopa z naczelnym i kopalnią.
Ostatnim przedmiotem w pudle puszki Pandory jest tuba z mapą do gry. Zanim jednak spojrzymy na mapę, kilka chwil na uporządkowanie wyjętych wcześniej przedmiotów. Odpieczętujmy tubę i zobaczmy, czy zawiera to, co powinna. Jest i mapa. Dodatkowo mamy podziękowania dla osób, które wsparły akcję i wyraziły chęć, aby ich wydrukowane personalia znalazły się w komplecie z grą. Wróćmy teraz do głównej atrakcji, czyli puszki z grą. Kilka delikatnych cięć na plombach i przekonamy się, jak to wygląda. Jest kaseta. Wygląda dokładnie tak, jak na wizualizacjach na stronie zbiórki. Wahałem się przez chwilę, czy nie będąc posiadaczem komputera Z X Spectrum powinienem rozpakować kasetę. Ale co tam? Jedziemy!
Zobaczmy, co znajduje się na wkładce. Jest tutaj informacja, jak uruchamiać grę i zbiór szkiców z gry. Jak się okazuje, po dwudziestoletniej przerwie w obchodzeniu się z tego typu nośnikami, nawet tak prosta czynność jak schowanie kasety do pudełka może nastręczać nie lada problemów. A tak poważnie, to wkładka po złożeniu jest dość gruba i kaseta nie wchodzi zbyt łatwo do pudełka. Jeszcze chwila na nacieszenie oka zawartością zestawu. Każdy, kto dotrwał do tego momentu, jest zapewne ciekawy, jak prezentuje się sama gra. Sprawdźmy więc i to. Oto Puszka Pandory, reedycja. Pierwsze, co ukazuje się naszym oczom, to ekran powitalny. Następnie zobaczymy intro, które zostało dodane w reedycji.
Prezentowana tu zawartość to emulowana wersja gry, która była udostępniona do pobrania wspierającym na stronie zbiórki. Oryginalna gra zaczynała się tutaj. Całe wprowadzenie było w postaci czysto tekstowej do przeczytania na kilku ekranach. Sama gra to tekstowa przygodówka z małymi animowanymi elementami. Po wciśnięciu F jeden pokaże się ekran pomocy, który zwięźle, ale bardzo treściwie wprowadzi nas w funkcję i mechanikę gry. Mówiąc w skrócie, poruszamy się poprzez wprowadzenie kierunków świata N, S, W, E i wykonujemy akcje, wpisując komendy w bezokolicznikach. Dla tych, którzy się jeszcze nie zorientowali, spieszę z wyjaśnieniami, że dołączona do zestawu drukowana mapa ułatwia pokonywanie świata gry. Piękno Puszki Pandory polega na tym, że rozgrywa się na ekranie, ale jednocześnie i to w dużo większym stopniu w wyobraźni gracza. Skromna oprawa graficzna pobudza wyobraźnię. Jest to swego rodzaju pomost łączący fabularne gry planszowe i gry komputerowe. Podsumowując, czy warto było wesprzeć Puszkę Pandory? Zdecydowanie tak.